And Shoulders. Znaczy shoulder hair. No siemano, tutaj alanobanano dwa i kolejny odcinek. Tym razem z podrobionych doorsów. Tak, nie przesłyszeliście się. Podrobione doorsy. Tego jeszcze nie było. I grałem w tą grę kiedyś z moim kuzynem. No, jest dosyć fajna. Ma tylko sześćdziesiąt drzwi, drzwi i w ogóle te drzwi wszystkie to są takie krótkie, więc będzie taki szybki ten. No, szybkie przejście. Dawć, dajcie łapkę, lajka, bo do was figura przyjdzie albo sik. <laughs> No i dajcie znać, czy byście chcieli live'a, bo mogę zrobić live'a, jakbyście chcieli. Tylko ja nie wiem, kiedy tego live'a będzie, będzie, będę robić, nie? Bo mogę sobie sam tak o zrobić, nie muszę na was czekać, ale myślę, że na was poczekam, jak wy sobie tutaj ten. No i pewnie jak w to graliście, to my, teraz sobie pewnie myślicie, what? Czemu on tutaj nie ma tyle osób? No bo jestem na prywatnym serwerze. Gramy sobie dzisiaj na normalnych drzwiach, nie na super hard modzie. Na super hard modzie zagramy sobie, jak po tym filmem będzie tysiąc lajków. To wtedy sobie zagramy w super hard mod. Czemu tu mi się skin nie załadował? <laughs> Mam dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt kaski. Mam nadzieję, że styknie. Poczekajcie, zaraz wrócę, bo... <laughs> Poczekajcie. Okej, już jestem. Musiałem się trochę wykichać. Panie Nubie. Tekstury mi się nie załadowały, to jest pan Nub. O, widzisz mi tu. Panie Nubie. Jeszcze musimy się tutaj załadować coś z tego co ja wiem. O, tutaj, to. O, uwaga. Pan Nub. <laughs> Wytyfy, on wyleciał w podłogę. Pieniążek. Ej, dajcie znać, czy byście chcieli taki odcinek, w którym bym mówił takim głosem dziecka. W takim stylu, no wiecie jakim, no, o, no, takim. <laughs> Krucyfiksa nie biorę. Tutaj za to biorę stąd. Mhm. No i właśnie dajcie znać, czy byście chcieli tego live'a. Mam nadzieję, że live to będzie taki spoko pomysł i byśmy grali sobie w Super Toilet Brawl. I wtedy byśmy ogarnęli tego Tytana Clockmana i bym zrobił wam ten odcinek z Yy, Tytana Clockmana tego... Z tego Tytan, yy, Tytana Clockmana i Tree Titana. Tam jest też Tree Titan. I no i wtedy nie na live'iku byśmy przetestowali, tylko tak normalnie na, na odcinku. Bo ja nie wiem, jak to pójdzie. I teraz jestem bardziej w sumie odważniejszy do tych filmów, bo już jakby nagrałem parę i się trochę wstydziłem, jak pierwszy raz głos pokazałem. Bo sobie pomyślałem, że hmm, powiecie, że jakiś brzydki mam ten głos, nie? Ogólnie to chciałem wam zrobić odcinek z prawdziwych dorsów. Ale sobie mówię, no nie, bo będą za długie, nie? Ale no, już, już miałem grać prawdziwe dorsy, ale zdecydowałem się na te, bo jest już ciemno, a dorsów mi się nie chce przechodzić. I tak już kiedyś przeszłem, ale i tak mam pomysł. Może na live'iku sobie przejdziemy dorsy. Taki osobny live'ik, na którym przechodzimy dorsy. O. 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 <laughs> Ej, co tu się stało? Ej, coś się zbugowało. jedenaście drzwi. O Jezus. Ej, co? Minąłem rasza, czajcie to? Trochę mam sucho w gardle, ale to nic. I tak będę ten dla was nagrywał. Po trzy filmy dziennie się spodziewajcie, bo chcę jakby mieć dużo lajków, dużo subów, bo jakby zaczynam z YouTube'em. Ogólnie będę nagrywał Robloxa. Jeśli będziecie chcieli, to... Ale będziecie musieli tak jakoś tak zrobić, żebym w inną grę zagrał niż Roblox. Będę mógł zrobić jakieś serię z odcinków. Na przykład, nie wiem, w Warrior Cats nie grałem nigdy, ale bym w sumie chciałbym zagrać. Please Donate mamy jeszcze e, ten. Mamy jeszcze w sumie mamy Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, bo grałem w sumie też trochę. Mam już Rebirtha jednego. No, wiecie jak to jest. No, tutaj o. No chyba, że nie wiecie, bo nie nagrywacie. Jak nagrywacie, no to super opcja, bo no nie wiem, bo dzięki właśnie mm, możecie zarabiać dzięki YouTube'owi, jak ktoś was subskrybuje, daje łapki w górę, nie? Są wyświetlenia i tak właśnie mm, daje wam kasę. A dzięki kasę możecie sobie kupić lepszy sprzęt. A dzięki lepszemu sprzętowi możecie robić kozackie odcinki. A wiecie, co to są kozackie odcinki? Takie odcinki, które każdy chce oglądać. Dosłownie każdy.
I jak będziecie nagrywali w sumie na YouTube, albo już nagrywacie, to możecie mi mm, wysłać. <laughs> I ja bym mógł was zasubować, jakbyście chcieli. Jakbyście poprosili, to bym sobie tutaj was zasubował. Albo w sumie dam dźwięk. O, Rush leci. <laughs> Rush leci, a ja mam to gdzieś. Pewnie pomyślicie sobie, dlaczego tak wzdycham. Bo nagrywam z głosem cały czas i wiecie, ja się trochę boję. Każdy youtuber tak chyba miał. Jak na początku zaczynał. Yy. Okej, co my lecimy tutaj dalej? dwudzieste siódme drzwi już. Hmm. dwudzieste ósme. Ej, może w sumie na live'iku z Doorsów, jakbyście chcieli, to bym zrobił z moim bratem. Tak, mam brata. Niektórzy, znaczy, może osoby z mojej klasy, które oglądają ten film, wiedzą. Tak jak na przykład Ksawery, Iga, Bartek, Olaf. Pozdrawiam. No i no, tutaj no. No i z tych doorsów, live'ików, tych normalnych doorsów, nie oczywiście tutaj tych fejkowych doorsów. Ogólnie w tych doorsach nie trzeba nawet kucać, bo figura jest tak głucha, że po prostu nawet nie trzeba. Ale jest taki bug, że jak figurę uwięzicie w tym, nie? To patrzcie, ona jakby jest czerwona, nie? Ale <laughs> figura nie może dać mi żadnego jumpscare'a. Figura jest po prostu taka bezradna. Ona nie może nic zrobić. I to jest dla, dla was taki hak. Może nie hak, ale taka podpowiedź, żebyście nie kucali, bo nie warto. Ta figura nawet się nie skapnie, jak nie kucacie. Jest po prostu głucha taka, że nie musicie kuchać, znaczy kuchać. Kucać. Kochać. Mm. Jak będziecie chcieli jakąś taką fajną grę z Robloxa, której nie ogrywałem, bo możecie też mi podsugerować jakąś grę na Robloxie. I zrobię dla was specjalny odcinek. Będzie w niedzielę. Tą w niedzielę. W tą niedzielę. To będzie, poczekajcie, muszę sobie wyliczyć. Dzisiaj jest który? Poczekajcie, muszę coś sobie zobaczyć. Dzisiaj jest czternastego grudnia. Jutro jest piętnasty. I dajcie, odcin- dajcie łapcie. <laughs> Wiem, że tak mówię dziwnie, ale dajcie lajka, jakbyście chcieli Ice Scream osiem, bo jutro wychodzi. Czyli piętnasty to jest piątek.
Sobota jest szesnasty. Czyli siedemnastego grudnia wrzucę dla was filmik z... Czego to miało być? <laughs> Zapomniałem już. Ej. No, z tego, co ja tam mówiłem. Czyli z... Z czego? Dobra, później się dowiem w trakcie grania. Dobra, tu będzie ten... Ten, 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 ten dziwny. To jest... To jest jeden. Czyli jeden, zero, jeden, zero, sześć, jeden, zero, sześć, dwa. jeden, zero, sześć. Czekajcie, tutaj dam dwa od razu. Tutaj ma być sześć. Co? Co? jeden. Je, ten jeden mi się pomylił. To jest sześć. zero, sześć, dwa. sześć, zero, sześć, dwa. sześć, zero, sześć, dwa. Oj, dwa. Okej. dziewięć, zero, dziewięć. Jakiś tam numerek. Mm, o, zamknęły się drzwi. Tutaj. Oczywiście nie wchodzimy do tych drzwi. Te drzwi to jest podróbka. Chcecie zobaczyć? Mówiłem. Chociaż nie mogłem nie marnować krucyfiksa, ale dobra. Będzie chyba drugi six z tego, co ja teraz tutaj wiem. Zbieram Kaśkę hajsiwą. I mogę też zrobić, jak będę robić live'a z Doorsów, mogę też dla was przejść tą grę tutaj. Przejść roomsy, bo tutaj roomsy nie mają tysiąc drzwi, tak jak normalny w Doorsach, tylko tutaj mają sześćset. O, parę mniej. Dobra, i tu już się zaczynają te doorsy bardziej takie, można powiedzieć, trudniejsze. Dwa krucyfiksy trzeba sobie przygotować. Wytrychy chcę, czarny klucz nie chcę, bo nie przechodzę roomsów. Nie pytajcie, po co to wziąłem, ok? Szkielet Bob! Szkielet Bob! Nothing happens. <laughs> Czemu on powiedział X D? Okej. Teraz się w ogóle staram być głośno, żebyście mnie słyszeli. To jest podróbka, to światła nic po prostu nie robię. <sighs> Zbieramy hajs. No jak zawsze kluczyk jest tutaj. Nie zbieram tego, bo i tak nie potrzebuję.
Nic nie widzieliście. Nic nie widzieliście. O. Yy, no, więc pewnie myśleliście sobie, że po co mi ten klucz jakby, nie? Czarny. No bo jakby do Doorsów tutaj też jest ten klucz. Jakby ktoś zapomniał. I oczywiście roślinka, która nam będzie dawała wieczne H P. O. I w ogóle w normalnych Doorsach, z tego co wiem, tutaj może się pojawić krucyfiks. Lub też nie. O, tutaj jakbym ten kluczyka tam nie używał, to tutaj są roomsy. I tu jest kolejny krucyfiks. A zero zero zero. Niestety ja nie idę do roomsów. czterdzieści drzwi. Czyli to są jakby gardeny? Czyli coś na zasadzie osiemdziesiątych dziewiątych drzwi w Doorsach normalnych. Czy ja tu mam gdzieś klucz? Kluczyk leży tutaj. Okej, czyli od razu idziemy. Nie chcę się zbierać tego hajsu. Tutaj, bo będę was pewnie zanudzał tylko w tym, tym. Poczekajcie, ja to muszę sobie tutaj tak... O, tak, o, tak. Tutaj będzie dobrze. Cztery. Nie lubię was. Myślicie, że ja się będę na was nie patrzył, to wy się na mnie nie patrzycie. Latałka. czterdzieści trzy. Teraz na bank będzie Seek. Na bank. Jeszcze krucyfiks wziąłem, proszę. Jest Seek. O, aha, dobra. Bo on tu stał, a on nagle spadł. Ciekawe, czy na Seeka też działa to, że jakby go skrucyfiksuje, to się zatrzymuje. Ty nubek nic nie widziałeś. To jest głupi nubek. O! Moje ulubione. Jakim cudem to mi H P zadało? E, Seeker! Biegniesz! I tutaj też nie wchodzimy, bo tutaj jest jakby, wiecie, podruba drzwi. O, jak się Seek skończy, to jest ta bariera tutaj. Się odsłania. Nawet mnie nie próbuj.
Myślałem, że już przeszłem Halta bez używania krucyfiksa. Bo ja Halta nie potrafię przejść bez krucyfiksa. Dlatego zawsze mam krucyfiks. No i ogólnie tutaj, o, pułapki. Czyli najgorsze, co może być. Seek, znaczy nie Seeker, tylko ten. No, przecież się na niego spojrzałem, nawet sami widzieliście. Dobra, biorę latarę. Big flashlight. No zostaw mnie, ty Nigerze. Nie pytajcie dlaczego. Nie, ja nie chcę. Po prostu nie. Ambush, na, nawet nie próbuj ambush. Oczywiście, oczywiście, oczywi, oczywiście yy, figurę skrucyfiksujemy. Chciałem powiedzieć oksywiście. Jest takie słowo w ogóle? Okej, czyli tutaj no, na coś mi się te pikloki przydadzą. Tutaj, o. No, tutaj używamy. No i tutaj mamy od razu ten switch. Ach, jak ja nienawidzę robić tych tutaj zadanek, tych tutaj. Aha! Ja już figurę zbaniszowałem. Nie ma takiej opcji. Czy ty sobie ze mnie jakieś żarty robisz? Baniszuję cię! Okej. Mam tutaj te przewodniki. To są fejkowe dorsy. Nie są te prawdziwe, bo w tych prawdziwych to jest zawsze takie uczucie. Jestem przy końcu. Nie mogę zginąć. I zawsze ta figura cię łapie. Może nie, nie cię. Przepraszam za to, że powiedziałem cię. Ale po prostu zawsze łapie figura. Jak też tak macie w dorsach, że wasza figura łapie, dajcie łapkę, suba.
Nagrywam to dopiero osiemnaście minut, a już jestem zmęczony. A tak w Doorsach to byśmy byli dopiero na figurze. Dosłownie dopiero na figurze. Nie wiem, po co mi ten klucz i po co ja go teraz właśnie zebrałem. Jaki ja jestem głupi. No nie, chciałem otworzyć tę kłódkę, ale i tak chyba będę mógł. No. Aha. Nie. No nie, no ja muszę otworzyć tą kłódkę, halo. Okej. To jest prostsze niż normalne Doorsy. Jest jeden. Jest! I to jest nawet łatwe. Dziewięć tylko. Czyli tylko trzy guziki tutaj były. Fajne. Ej, to, to, to jest jeszcze fajne. Bo jak gracie sobie, nie? Tak w normalne Doorsy, to to jest takie ciężkie. <laughs> Nie pytajcie, co ja robię. Podeszłem za blisko i nie zadziała. dwadzieścia minut. Uff. Dajcie lajka, jak chcecie więcej Doorsów. Albo Doors R P. Lub coś innego. Ach. A tym samym kończymy. Ja, Alan, ja byłem Alan Maciejski. Na.